Szczerze, to chyba najdroższy do tej pory mój zestaw. Lego Minifigures seria piąta. Wykaz wszystkich ludzików. No i z tyłu. Seria wydana w dwa tysiące jedenastym roku. Zebrałem cały komplet, szukając po różnych sklepach. Cena każdego ludzika była różna. Raz kupiłem za dziesięć złotych ludzika, raz za pięć, zdarzało się, że za siedem. Każdy ludzik ma swoją charakterystyczną rzecz, czasem rzeczy. Każdego ludzika dokładnie Wam pokażę, przedstawię. Zapraszam. Pierwszą minifigurką jest absolwent. Ma charakterystyczną szatę i nakrycie głowy, dyplom ukończenia koledżu. Drugą minifigurką jest gladiator. Ma miecz oraz tarczę oraz bardzo ładnie zrobiony hełm. Tak wygląda bez nakrycia. Kolejny, nie mieszczący się w kadrze, gwardzista. Ma karabin oraz bardzo ładną, charakterystyczną czapkę, nakrycie głowy. Czwartym ludzikiem jest Eskimos z wędką oraz rybą. Następnie mamy kobietę jaskiniowca z maczugą, z kością we włosach. Teraz bardzo fajny człowiek jaszczur. Widać, że bardzo się cieszy z tego przebrania, wcale mu się nie dziwię. Teraz przedstawiam Wam opiekunkę do zwierząt z bananem oraz małym szympansem. Drwal posiada siekierę oraz bardzo ładny kaszkiet z bobrem. To jest jeden z mniejszych ludzików w serii, mały klaun z tortem. Kolejna figurka żeńska, instruktorka fitness ze swoim stylowym fioletowym boomboxem. Detektyw z lupą. Co najlepsze, ta lupa naprawdę powiększa. Bardzo ładnie wyglądający krasnolud z tarczą, toporem, hełmem. Bardzo ładna broda z warkoczami, ale bez zbroi po ogoleniu się twarz już niezbyt przyjemna. Boxer z rękawicami i kaskiem sparingowym. Jest to jak na razie moja jedyna figurka, gdzie ludzik ma dwie twarze. Teraz przedstawiam Wam egipską królową Kleopatrę z wężem. Najłatwiej można ją znaleźć poprzez jej duży klocek. Gangster z pistoletem oraz pokrowcem na gitarę.
i bardzo ładnym kapeluszem. I ostatni minifig, adekwatny do pory, w jakiej to nagrywam, snowboardzista z deską. Dziękuję Wam za obejrzenie tej krótkiej prezentacji. Mam nadzieję, że Wam się podobała. Zachęcam Was naprawdę do subskrybowania mojego kanału. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, nie zrobiłaś, to możesz zrobić to teraz. Poza tym komentujcie, oceniajcie moje filmiki, zachęcajcie znajomych do oglądania. Życzę Wam miłego dnia. Na razie.